Hej, siema, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym dla was przetestować fajny zestawik na AMX 50B, na Beczunie. Jeden z moich, no muszę przyznać, najbardziej ulubionych czołgów World of Tanks. Mam na nim ponad 1000 bitew. Na klanówkach swoje też już pograłem, nie czy na potyczkach, czy na natarciach, 400 bitew. I powiem wam, że dopiero po takim czasie wpadłem na pomysł, a co gdyby zagrać bez staby na betce, co nie? Bo jakby można na tym czołgu robić wiele różnych zestawów, ogólnie na magazynkach, które mają jeden wolny slot, ponieważ nie musicie używać dosyłacza. Można różnie kombinować. I w tym przypadku jakoś tak mi wpadło tutaj do głowy, by sprawdzić zestawik z ulepszonym celowaniem, bo miałem jakieś tam za rankedy, plus wentylację i plus HP. I już wam śpieszę z wytłumaczeniem dlaczego. Wentylacja przyspiesza skupianie, to poprawia coś i jakby wiecie, w jaki sposób to działa. Ponadto wentylacja przy tych nowych perkach to też daje bardzo dużego kopa, ale się zastanowicie, dlaczego HP, a nie jakieś turbo, co nie? A już wam śpieszę z wytłumaczeniem, beczka potrzebuje troszkę więcej HP. Najlepiej gdyby ona dostała buffa, na przykład na serwerze ma 2720, tutaj mamy niecałe 2,5 tysiąca, bo jeszcze dałem polowe, więc mam prawie 2,5K. Ale wiecie, no często to wygląda w taki sposób, że idziemy gdzieś na wymianę w stylu przyjmujecie 400, dajecie 1600. Więc no te 200-300 HP zawsze nam pomoże. I powiem wam, że już pograłem kilka bitew z tym zestawem. Tam miałem taką sesyjkę 4,5 tysiąca, 5000, wiecie, beczką się gra ciężko w tych czasach. Więc należy sobie potestować, eksperymentować moim zdaniem. Ja osobiście polecam. Pokażę wam polowe jeszcze, ale zobaczycie w bitwach, tak? Tutaj jeszcze na poprawę celności i na RU serwerze na przykład beczka ma czas skupienia poniżej 2 sekund na takim zestawie, a celność to ma tam jak Leopard prawie, bo ma chyba 0,23 albo 0,22, więc tutaj tak samo rozmiar okręgu celowania po oddaniu strzału jest spoko, ogólnie muszę przyznać, spoko jest to polowe, bez tego również można grać, ale wiecie, zawsze to jest te 50 punktów wytrzymałości do przodu. I mapy, które mam zbanowane. No na pewno przełęcz, nie ma tutaj miejsca na papierowe czołgi i na pewno piaski. Na piaskach, no gdzieś tam mógłbym górę zagrać niby, ale to byłoby bardzo trudne, także no cóż, nie ma co przedłużać, nie ma co gadać, lecimy z... Dobra, i mamy już bitewkę. Mapa jest jaka jest, ponieważ dało nam Pilzno i będziemy musieli tutaj na pewno pokombinować, nagimnastykować się. I wiecie, w przypadku jeśli gracie beczką jakoś tak bardziej mobilnie, w sensie pokazywałem wam już sztuczki, że na pierwszym biegu na przykład można podjeżdżać i wtedy wam się nie rozjeżdża aż tak celownik, bo po prostu delikatnie podjeżdżacie, a nie tak na pełnym zrywie jakby.
Na pełnej mocy. Więc ogólnie jest kilka rzeczy, które pozwalają, że ta staba nie uprzykrza nam aż tak życia. A ta celność, powiem wam, że naprawdę jest bardzo przyjemna. Takie peseczki często wchodzą na jakimś większym dystansie. A wiecie, beczką w tych czasach akurat no nie da się jakoś puszować, nie da się jakoś bardzo krócić. Trzeba tutaj kombinować, jakoś czasem snajpić, także wiecie, no ta staba wciąż można to grać, tak? No to nie jest zły zestaw. Ja sam przez bardzo długi czas tak grałem, ale no, pokazuję wam tutaj taką alternatywę, tak? Być może wam to jakoś poprawi waszą giereczkę. No czas skupiania delikatnie ponad 2 sekundy, ale spójrzcie, jaki mały jest celownik. Bardzo, bardzo malutki. Na jakimś większym dystansie to rzeczywiście robi robotę już później. I wcelujemy się początkowo tutaj. Czemu? Ponieważ z tej strony mamy przestrzał na to i zarazem na tą lewą stronę jakby. Musiałem wam pokazać nad kamerką, bo delikatnie swoją głową zasłaniam. Ale no, aktualnie nic nie mam. A wiecie, jak wygląda właśnie granie beczką? Czekamy, czekamy, nie wychylamy jakoś głupio, ale bardzo ciekawe, że kolega się znalazł tutaj. Oj, nie lubimy takich wymian ogólnie beczką. Nie lubiłem takich wymian beczką. Niefortunna pesteczka, że tam traka nie było. Szkoda, muszę przyznać. Jakoś zbejtuję. Zbejtuję, że uciekam, bo ten 260 na pewno się poczuje. Na 100%, że on się poczuje. Taki pewny siebie, że będzie mógł tutaj zagrać jakoś na jaju. A ja tutaj zrobię takiego terapika, tak? W momencie, w którym on znowu będzie chciał wychylić, a myślę, że będzie kombinować. Zagra bardzo zagra, muszę przyznać. I nie spodziewałem się, że tam przyjechał, ale no wiecie, te turbo sprawia, że no naprawdę te takie mobilniejsze hateki to pędzą jak medy, bądź nawet szybciej w niektórych przypadkach. No i bitewka nijaka, nie? Nijaka. Liczę na tego 260, że się poczuje i go tam złapie na traczki jakieś. Ale on się bardzo wstydzi. Akurat. Bardzo, bardzo się kolega wstydzi. No nie chce grać w grę z nami. Nie chcę tutaj przyjmować pocisku zbytnio. O, fajna krówka. Przyjechał. Jak nie 260, to się udało złapać tego chłopa. O, no i nawet na kadłub się udało coś tam odbić. Coś tam odbiłem. No i tak właśnie gram. W takim stylu tą beczunią, nie? Gdzieś jakiś trapik delikatny, wyczekać te uszkodzenia, podjechać w odpowiednim momencie. No tak trzeba tym grać. Chcąc, nie chcąc, tak jest narzucony styl gry w World of Tanks aktualnie, by raczej czekać na przeciwników, aż błąd popełnią i dopiero wtedy jakoś to wykorzystać, niż na pałę puszować. No i to nie ma sensu. To jakby nie ma sensu. Widzę, że Kurczę, zastanawiam się, nie wyjechać od jedynki, ale obawiam się delikatnie tego. Ponieważ na jedynce może być jak Tiger, w krzakach, co nie? Troszkę czołgów tam może być, takich snajpiących. Także będzie trzeba tutaj pokombinować. Ale właśnie zaraz sobie scrapa robi. No myślę, że go wyciągnę. O, kolega się delikatnie poczuł. Akurat tutaj muszę przyznać. A nic mnie nie snajpi jeszcze. Ja nie wiem, czy na tego zioma nie będę miał pikselowazu przypadkiem. Nie, myślę, że on cofnie, on się tak ruszył. Czasami ciężko jest przewidzieć te randomowe ruchy graczy. Ale no cóż, prykajem, ale forma przed Chinami jest, widzę. Fiu, fiu, fiu. Dobra, znowu zbejtujemy. Może Patton the Tank się skusi. Wiecie, jakby tak zmarkowałem ruch, że cofam. Jakoś zaraz postaram się wychylić znowu. Warto próbować. Czasami niektóre bociki się łapią w taki sposób, a niektóre po prostu twardo stoją, więc to tutaj zależy. Akurat tutaj się trafił taki, który stoi do końca. Widzę. I spójrzcie, że ten celownik nie jest tragiczny, nie? Jest ok, a ta celność działa, to tak wybacza, powiem wam. To tak oddaje. 4 na 4 po właziku. No i powiedzcie mi, że ten zestaw nie ma sensu. Tak mieli akurat. Piękna sprawa. <clears throat> 4 na 4 po właziku. Zrehabilitowałem się za ten poprzedni magazynek, który był, kurde, jak z kapiszonów jakiś prawie. Prawdopodobnie dobijemy tutaj tego zioma. O ile RHM mi nie ukradnie uszkodzeń. A tak troszkę to wygląda, dokładnie. Ukradł, ukradł, kradziej, złodziej. Nie wiem, czy nie przeładować. Mogę albo wyjechać, spróbować wyjechać od prawej, albo przeładować. Dobra, chyba spróbuję. 3 pociski mamy. Mogłem zrobić sztuczkę i przejechać po WZ na lewo. Czekajcie, patrzcie, patrzcie. Patrzcie, jaka sztuczka. Aha. Ludzie ogólnie nie widzą takich zagrań. Bardzo często. A ja tutaj zobaczyłem, że jest okazja, no to sobie przejechałem, bo E1 była plecami. Tiger Mouse mógł mi dać peseczkę, ale być może nie miał tego pocisku, kto wie. No i spójrzcie, że jeszcze będę w stanie tutaj nawet chyba oddać kolejny magazynek. Także fajnie ta bitewka się układa, tak zrobiła się delikatnie close. Nie wiem, czy potem the tank tutaj nie jest już przypadkiem. Jeszcze nie ma. Okej. Jeszcze nie ma. Dalej stoi w tej swojej wnęce takiej kamperskiej. Okej.
Nie rozumiem do końca, dlaczego on cofnął. Ale spójrzcie, jak ten celownik chodzi fajnie, nie? Skoro i tak stoimy i celujemy, to staba to nie jest problem. Wiecie, na takich turniejach, gdzie się dużo jeździ, gdzie ten celownik jest rozjechany strasznie, no to tam byłoby ciężko zagrać z takim właśnie zestawikiem. Jeszcze dwulówka mi huknęła. Muszę wyczekać uszkodzenia, bo jest tutaj szansa, że dam jeszcze magazynek. I to jest jakby jedna z takich rzeczy, których was uczę, takiej cierpliwości, nie? Pod koniec. Uważam, że i tak delikatnie za szybko wjechałem, ale poczekamy, jakby nie śpieszy mi się. Bitwa jest close i szczerze musimy być odpowiedzialni. Nie możemy tego skreować. <clears throat> Liczę, że Centurion pojedzie na spota. Albo coś takiego. Naprawdę wielka szkoda, że przyjąłem tą salwę od dwulufy. Nie sądziłem, że on tam będzie, że gdzieś tutaj się może schował na bazie albo coś takiego. Ale poczekajmy. Nikt tak na dobrą sprawę nie ma z nas HP, więc musimy tutaj jakoś się poczaić, pokombinować. Boję się, że ktoś mi skróci po prostu. O, jest ziomek. Nie wiem, czy wychylać na to. Może spróbuję. Zobaczę, czy mam spota. Nie mam spota. Dobra, dalej nie będę ryzykować. Przeładuję sobie. Oni mają jeszcze 1600 HP. O, Centurion zblindował. Uj, uj, uj. A go rozerwało. Bardzo szybko się popsuł. Że dwulówka nie spotuje dojazdu, to też jest ciekawe, co? Może jakoś stoi tam bardziej do prawej, jakoś mu krzak zasłania? Nie mam pojęcia. Ale mamy to raczej. Także bitewka dobra wyszła, co nie? Pierwsza bitewka na tym zestawie. Dobry damage, całkiem spoko. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. No i serio wam mówię, że na streamie troszkę pograłem, nie? W taki sposób. No niestety nie udało się oddać jeszcze tych czterech pestek, ale bitwa i tak dobra. Jak na Pilzno, szczerze, to musicie przyznać, że dobry wynik. Nie lubię Pilzna akurat na takie papierowe czołgi. Nie jestem fanem, ale wyszło w porządku. <clears throat> Wyszło w porządku. Więc zobaczymy, jak to będzie. Do drugiej klasy bitewka może być 19 na 19, bo reszta to gdzieś tam w niebo czy blindy. Ale w tego Pattona The Tank ładne peseczki, co? 4 na 4 po włazie. Piękno. Dobra, mamy kolejną bitewkę. <clears throat> I muszę przyznać, że dał nam dobry matchmaking akurat. Ponieważ gramy posterunek na 9 tiery i bez arty, więc fajne losowanie. Fajne losowanie.
Nie będę narzekać tutaj, na pewno. I pojedziemy sobie na mordownię, na chatekownię tak standardowo, bo gdzie tu jechać beczką, tak? Raczej nie ma alternatywy żadnej, więc zagramy sobie z tego balkonu na C2, z tej półeczki. Jakoś się wceluję w dół, może dam jakieś tam pechy dojazdowe i tak wiecie, będziemy grać na wymianę, czyli na te moduły, które mam. Między innymi na boosta do HP właśnie. Będziemy mogli sobie poprzyjmować. Beczka to jest też bardzo boli, jak ona taraki dostaje. Ja się to jak w każdym czołgu praktycznie, ale w tej bece jakoś to bardzo odczuwałem. Grałem też bez boosta do HP, testowałem chyba też, nagrywałem wam odcinek o tym. Ja grałem taką sportową beczunią, pamiętam. Ale to wiecie, no zestawów jest dużo akurat. Zestawów jest dużo, z którymi można zagrać, więc fajnie sobie potestować. Ciekawe, czy te kary jakiś błąd popełni i wychyli na przykład. Byłoby fajnie. Gdybym na traczki go złapał. No czy coś takiego? Dawaj, dawaj, ziomek. Nie wstydź. Ja bym się nie wstydził na twoim miejscu. Wychyliłbym. O, ale nie pod nich, pode mnie. Bez sensu. No. Ale aktor się trafił. O, jedzie Kong. Uni. Oj! Oj! Ale czapa spadła. Hu, panie kolego, nie, no dobra. Do domu. Do domu, do spania. Jeszcze karo dobijemy nawet. O nie, nie dobijemy. Na górną płytę mi poleciało. Jakoś od górnej płyty się odbiłem dziko. <laughs> Nie, ten zestaw to nawet czołgi wysadza. On jest tak dobry, że wali amoraki. Nie, no dobra. Ach ci cheaterzy, fiolety zafajdane. Ale tak to jest właśnie, jak na Superkonku nie macie albo HP eksperymentalnego, albo nie macie perków na bezpieczny magazyn. Ja dosłownie na Superkoniu grałem z tym, z dyrektywą na amo raczka. Na amoraczka dyrektywa była grana. Już mu nie dam gąsienicy. Mam nadzieję, że ktoś dobije, co? Halo? No i czy możemy się tak dogadać tutaj, drużyną, że dobijecie koleżkę? Super. HP tutaj jest jeszcze dużo. HP tutaj jest jeszcze bardzo dużo. A już mamy 4,5 tysiąca. No muszę przyznać, że ten Amorak pomógł na pewno w bitwie. Dobra. Fajnie, że we mnie nie strzelił. O tyle na plus. Z tego co widziałem, to ta 705 chyba strzeliła nawet.
Oj. Źle policzyłem delikatnie. No i dostałem gonga. 3111 uszkodzeń. Ale z tej strony już będzie bardzo ciężko wychylić. Wiecie co ja bym zrobił? Przerotowałbym. Mhm. Może dosyć nielogiczne to jest dla niektórych. Ale no, nie wychylę już po nich, co nie? Bardzo ciężko, więc poszukamy jakiejś takiej alternatywy dla nas. Jest Centurion. Dostał pesteczkę. Jakiś light też jedzie. Futur jeszcze. Jomo, to ty. No gdyby dostał takiego blinda, to szczerze, ja nie wiem. Byłbym szefem. Kolejna bitwa na 7K, ale tutaj fajne tempo. Szybka giereczka. No, ten Amorak na Superkonie na pewno pomógł, ale wiecie, zadałem mu tam ile? 2400, nie? Bo on cały spłynął. A tak bym mu zadał 1600, więc miałbym te 800 uszkodzeń mniej. Ale no i tak miło, nie? Fajnie, spoko. Fajnie, spoko, elegancko. Jest tu gdzieś test LT, jest gdzieś Skoda. Czy mogę tak wyjechać na YOLO? Chyba mogę. A co się będę ograniczać? Do tego obiekta się martwię troszkę, że mi huknie. Taką jagodę, no jakbym jeszcze dziabnął, pestuniacz, coś takiego. O, dupcią, idealnie. Mamucik specjalnie dla mnie. Temu damy jeszcze pestunię? Damy jeszcze pestunię. Dobra, 8K. Ale forma, panowie, ale forma. Chińska forma, hehe. No. Lubię beczkę. Lubię beczkę, to widać też, że na tym czołgu aż chce się myśleć, nie? Kombinować. A ja gram takim jakimś, nie wiem, zbyt OP czołgiem, bo beczka nie jest mocna akurat. To nie jest... W sensie, jest mocna w odpowiednich rękach, tak? Jak ktoś potrafi wykorzystać, ale tak normalnie, dla normalnego, przeciętnego gracza to jest trudny czołg do gry. Wiem, że wiele osób lubi. Do takiej nauki powściągliwości, myślę, by nie wychylać jakoś, by nie popełniać błędów, to jak najbardziej spoko. 8300 i pykniemy sobie jeszcze jedną bitewkę. Rzuciło nam Ghost Town i to jest bardzo trudna mapa pod beczkę, bo nie wiem, jak to zagrać. Mogę spróbować zagrać taki DH style, czyli bardzo agresywnie, albo mogę zagrać jak taka pipcia, stojąc i snajpiąc. Ten zestaw niby pod to stworzony, ale pod agresywne granie też jak najbardziej. I nie wiem, czy Nie wolałbym zaryzykować, bo takie kampienie jest nużące. Ja myślę, że takie kampienie na odcinku zwłaszcza jest bardzo nudne. By to oglądać, a jak są takie dymy, no to wiecie, zawsze fajnie. Tak skrócimy tym środkiem, skrócimy. Mam nadzieję, że nie dostanę zbyt dużego przestrzału za to, bo planuję zagrać pod ich nasypem. Ale jak mnie zone-shotuje lodowa, to będzie przechlapane. Nie, szczerze to nawet dobrze, że krócę, bo zobaczcie, jak gra mój light. Mój light gra mega pasywnie. Oho. Panie zawodniku w 2.7. Pewnie się zdziwicie, dlaczego nie wychyliłem. Po jeszcze jedną pestkę. A to byłoby naprawdę ryzykowne. O, oni mi w kadłub strzelają, nie? Bo ciki nie wiedzą, gdzie strzelać beczkę. To byłoby bardzo ryzykowne, ponieważ na rogu już mogły czekać na mnie co najmniej 4 czołgi, więc wolałem tak na spokojnie, z kulturką dać 3 pesteczki, zamiast być pazerny po więcej uszkodzeń. Ogólnie ja ich będę mógł strzelać po włazie. Ciekawe. No i powiedzcie mi, że takie granie agro nie jest ciekawsze od kampienia. Gdybym kampił w tej bitwie, to była taka żenująca bitwa, by to oglądać. Jakby oczywiście to wiąże się bardzo często z tym, że mogę dostać jakiś przestrzał. Wiecie, gdyby Light na przykład zaczął bitwę stąd i mnie spotał, a FV by był na półce, to ja dostaję na krocie one shota. Ale no, tak to wygląda. Chwila, what? Ale to świr. Że z zewnętrznej strony wychylił, by dać mi pesteczkę. Ale jaja. Ale jajca ty. Ciekawe. Naprawdę bardzo odważny chłop. Mamy 3200, tutaj z Rino jest trójka, to raczej bym dupci nie chciał wychylać. Ale raczej wygramy tę bitwę. <clears throat> Zapowiada się na zwycięstwo. Że ta lodóweczka na mordownię przejechała na takim jaju? Ciekawe, ciekawe. Dobra. Możemy spróbować zagrać tutaj w grę. Nie, znowu ta beka. Ale to jest cham i prostak. Ale to jest cham i prostak, widzowie. Jak mogłeś mi to zrobić? Nie no. Co za cham.
Dosłownie rozwalić całe HP beczki, po to by we mnie strzelać. No wiesz ty co? Miałbym kolejną fajną bitwę dla widza. Ja tu nagrałem odcinek. Powinniście współpracować, bokiem wyjeżdżać. Nie no, żenada, żenada panowie. No dobra. No cóż, poczekałem do końca tej bitwy i podsumujemy sobie. Dobra, więc ogólnie taki to był odcinek. Dobre bitewki, 3 na 3 wygraliśmy, więc całkiem fajnie to wyszło, muszę przyznać. I zrobiliśmy sobie 6600 z 3 bitew, więc jest okej. Muszę w ogóle na beczce do 100% to dobić, bo aż wstyd, kurczę, tak patrzeć na to. Ale no fajnie, fajnie. Troszkę ta beczka mi rzeczywiście popsuła tą bitewkę, bo myślę, że tutaj też by była bitwa w okolicach 6 i pewnie byśmy mieli 3 bitwy na 7000 średnich. Także jest ok. Jak widzicie, z tym zestawikiem jak najbardziej da się grać. Polecam serdecznie. Możecie mi napisać w komentarzach, czy będziecie to testowali, jak wam się to podoba i tak dalej. Czy w ogóle jest sens grać beczką bez staby, waszym zdaniem. Także dzięki wielkie i trzymajcie się. Do zobaczenia jutro. Siemano.